W czasie wojny byłam, jak były wakacje, to mnie Niemcy wysłali tutaj do Sławęcina też, na, na dwa tygodnie do, do Niemców, do roboty, jako taką dziewczynkę. I tam też pojechałam i musiałam tam pracować. Pomagałam tam w domu i troszeczkę na zewnątrz tam kozy, kozy pasłam chyba, czy tam, nie, musiałam tam oprzątać tym, tam tą, tą chlewnię i to pracowałam. I potem na sobotę mnie kazała jechać do domu i w niedzielę z powrotem musiałam rano przyjechać już. I dała mi tam zawsze jedzenie, ale to tak tylko na boku, a oni jedli wszyscy w pokoju, a mi tam takie resztki. No ale się najadłem, no co miałam robić. No i teraz mi dały mleko i tam jajka w takim tam koszu jakim, i szłam sześć kilometrów pieszo do, do pociągu. To w, z Tucholi było. I teraz i szłam pieszo i jechał na rowerze taki Niemiec, harcerz niemiecki. I ja szłam taką ścieżką, dróżką z tymi torbami i on przejechał koło mnie i się cofnął i mówi, verstehst nicht grüßen, czy nie umie mówić Heil Hitler. A ja mówię, nein. Ja mówię, nie, bo ja już umiałam po niemiecku, to mówię nie. Jeszcze drugi raz pojechał do tyłu i z powrotem jechał. I też mu nie, nie mówiłam, on chciał, że mówiła Heil Hitler. I jak potem z powrotem nakręcił, we mnie uderzył tym rowerem. Z całej siły ja się przewróciłam, wszystko mi wypadło, to mleko, całe butelka czy coś tam było. I się zbiło i zaczęłam płakać, a obok był gospodarz i kobieta to zauważyła i wyskoczyła z tego domu i mówi, chodź dziecko, chodź, chodź. I wzięła mnie tego, a on się nazywał Zomer. To był syn dziedzica, syn dziedzica. I teraz i ta, ta żona wyszła i tego, i potem mówi, chodź dziecko tego, i mnie tam obrali, troszkę mnie oczyścili, bo byłam cała zakrwawiona. I także wzięli potem sam ten wóz z końmi i zawieźli mnie na ten, na dworzec, ten jej mąż. No i potem przyjechałam do Bydgoszczy, już nie chciałam jechać, ale musiałam jechać, bo oni by mnie tutaj szukali. A mój ojciec mówi, nie, mówi za to, mówi, on pojedzie tam do tej Tucholi i tam, no tam chciał się kłócić, a mama tak płakała, mówi, nie jedź, bo oni ci zaszczelą, no to przecież to nie można tego. No i potem ja pojechałam, na, w niedzielę trochę się spóźniłam i tam zaraz ta Niemka mówi, że tak późno tego, on mówi, no a tak musiałam jakoś tam coś wytłumaczyć. No i potem, ale nie mówiłam, że to tam on mnie uderzył, bo nie, nie chciałam tam mówić, ale potem się dowiedzieli. I tam uwagę zwracali, że mam je zostawić w spokoju, bo ja jestem tu u nich w pracy, w czasie wakacji. Młodzież szkolną wysyłali. I tak do pomocy i, i za darmo. Nic, czym musieliśmy robić. Były wakacje, to trzeba było tam robić.